Paweł M., pseudonim Misiek, przez lata trzymał w ryzach jedną z najbardziej rozwiniętych grup chuligańskich w Polsce, krakowskich Sharksów. Handel używkami, haracze, ustawki i egzekucje. Misiek zdradził wszystko podczas współpracy z policją. W naszym filmie dowiesz się, jak wyglądała jego przestępcza działalność i jakie niewygodne fakty wyszły na jaw z jego zeznań. Poznajcie szczegóły tej niewiarygodnej spowiedzi gangstera. W dniu dzisiejszym chcę kontynuować swe wyjaśnienia bez udziału mojego obrońcy z wyboru. Damian D. był w Wiśle odkąd pamiętam. Gdy wyszedłem z więzienia w dwa tysiące szóstym roku, to on na Wiśle już był. Działał wówczas w ultrasach. Damian, gdzieś w dwa tysiące trzynastym roku lub dwa tysiące czternastym roku nawiązał współpracę ze mną i z Z. Został on wówczas menadżerem mojej siłowni. Prowadził też sklepiki na terenie Wisły, lecz nie pamiętam, od kiedy je prowadził. Czy było to jeszcze przed tym, zanim został menadżerem mojej siłowni, czy też po tym. Damian sprawdzał się w sprawach biznesowych. Dobrze rozkręcił sklepiki na Wiśle, które zaczęły przynosić większe dochody niż wcześniej. On czasami z jednego meczu na działalności sklepiku potrafił zrobić około czterdzieści tysięcy złotych obrotu. Cały zarobek z działalności tych sklepików przeznaczony był dla S K W K, o czym wyjaśniłem poprzednio. Damian część pieniędzy z zarobku przekazywał nam, czyli Sharksom, na zakup samochodów na akcje, na wypiski, na dofinansowanie do wyjazdów. Z pieniędzy przekazanych od Damiana, które powinny trafić do S K W K, został dofinansowany nasz wyjazd w dwa tysiące szesnastym roku na Euro do Francji. Wówczas na Euro do Francji pojechało nas z Wisły od czterdziestu do sześćdziesięciu osób. Na ten wyjazd Damian przekazał nam łącznie około pięćdziesiąt tysięcy złotych. Te pieniądze przeznaczyliśmy na zakup paliwa do pojazdów oraz za pobyt w hotelach. Te pieniądze były dla osób, które nie miały żadnych środków finansowych na taki wyjazd. Ja swój pobyt opłacałem z własnych pieniędzy. Spośród kibiców Wisły, którzy udali się na Euro, byłem ja, P, K, S, Wiśnia, Baxter, B, S, Korek, Młody Macho. Do Francji udaliśmy się dwukrotnie. Pierwszy raz pojechaliśmy na mecz Polska-Ukraina. Na ten pierwszy wyjazd pojechaliśmy chyba na pięć busów. W tych busach pojechali z nami również kibice Ruchu Chorzów. Na tym pierwszym wyjeździe było nas łącznie z kibicami Ruchu około osiemdziesiąt osób. W trakcie tego pierwszego wyjazdu zobaczyliśmy gromadzących się kibiców z Polski, którzy chcieli bić Ukraińców. Tych kibiców z Polski było w sumie około trzystu. Byli to kibice różnych klubów piłkarskich z Polski.
Byli wśród nich kibice Lecha Poznań, Motoru Lublin, Śląska Wrocław, L K S U, Zawiszy Bydgoszcz i Lechii Gdańsk. My, widząc szykujących się na Ukraińców wyżej wymienionych kibiców z Polski, w te osiemdziesiąt osób ruszyliśmy na nich. My w trakcie tej akcji byliśmy poprzebierani za normalnych kibiców piłkarskich, po to by nie rzucać się w oczy policji. Mieliśmy ubrane kapelusze, okulary oraz szaliki w narodowych barwach. My atakowaliśmy tych około trzystu kibiców z Polski. Biliśmy się z nimi na ręce, a gdy pojawiała się policja, to mieszaliśmy się z tłumem normalnych kibiców. Gdy policja odjeżdżała, to ponownie szukaliśmy tych kibiców, aby ich zaatakować. Potem ci kibice się znowu zbierali i wyszukiwali nas, żeby nas pobić. Z tego zdarzenia są gdzieś zdjęcia i filmy na internecie. Kolejny raz wyjechaliśmy do Francji na mecz Polska-Portugalia. Wówczas z Wisły pojechało około pięćdziesięciu kibiców z Krakowa. W sumie do Francji pojechało nas łącznie około dwustu osób, gdyż wśród tych osób byli również kibice Ruchu i Widzewa. Wszyscy spotkaliśmy się na zbiórce San Remo. Podczas tego wyjazdu zauważyliśmy wychodzącego ze stadionu kibica Cracovii, Krzysztofa Esz. On wychodził w towarzystwie Orzełka, od którego ja w latach od dwa tysiące siódmego do dwa tysiące dwunastego kupowałem w Holandii środki odurzające. Był z nimi jeszcze jakiś trzeci mężczyzna, ale nie wiem, kto to był. Gdy zauważyliśmy Esz, od razu go zaatakowaliśmy. Esz zaatakowało kilku spośród nas. Na pewno Esz zaatakował J oraz jacyś kibice z Ruchu. Ja natomiast pobiegłem za Orłem, którego jednak nie udało mi się dogonić. Z tego co wiem, Esz został pobity. Skopano go na ziemi. Ja jednak nie brałem udziału w jego pobiciu, bo gdy wróciłem, to już było po całym zdarzeniu. W internecie na pewno gdzieś znajduje się film z tego zdarzenia. Chcę dodać, że po meczu obstawiliśmy wyjścia, by dopaść Esz. Wiedzieliśmy, że Esz był na tym meczu, gdyż już na stadionie doszło do jakiegoś spięcia między nim a P i kilku jeszcze naszymi. Z tego co jest mi wiadomym, to P i Esz po tym incydencie byli zatrzymani przez policję lub też ochronę stadionu, lecz po meczu zostali wypuszczeni i dlatego my czekaliśmy na Esz pod stadionem, czekając aż go opuści. Gdy zauważyliśmy go, gdy opuszczał stadion, to został on zaatakowany. My chcieliśmy go pobić za to, że Esz zabił kibica Wisły, Łukasza Włoska pseudonim Krótki. Do tego zdarzenia doszło prawdopodobnie w okresie zimowym dwa tysiące ósmego roku lub dwa tysiące dziewiątego roku. Łukasz został zaatakowany wraz z innymi naszymi kibicami. To jest P i chyba Dzynkiem przez kibiców Cracovii. Wśród tych kibiców z Cracovii był Esz, który miał zadać maczetą śmiertelne ciosy Krótkiemu w głowę. Z tego co wiem, to Krótki zginął pod sklepem Żabka na osiedlu na lotnisku w Krakowie. P. Miał po tym zdarzeniu jakieś obrażenia głowy. Przebywał nawet w szpitalu, a potem zeznawał, że przewrócił się na kładzie. Dzynek nie poniósł żadnych obrażeń, gdyż udało mu się uciec. Z tego co potem usłyszałem, to w tym zdarzeniu brało udział około siedem aut z kibicami Cracovii. Oprócz Esz mieli tam być również bracia Ulan i Ugan.
Nasi po tym zdarzeniu mieli potem pretensje do Dzynka, że uciekł z miejsca, a nie odjechał samochodem, którego był kierowcą, bo wtedy wszystkim udałoby się uciec. Po tym zdarzeniu ja i Zielak spotkaliśmy się w hucie na osiedlu Strusia z Dzynkiem. To ja z Zielakiem wywołałem to spotkanie. Na tym spotkaniu Dzynek był załamany. Mówił, że policja go męczy, jak ma nie powiedzieć, że nic nie wie, jak wszystko widział, gdy był na miejscu. Mówił, że policja zna cały przebieg zdarzenia, że gdy rozmawiał z nimi, to odniósł wrażenie, że policja zna doskonale przebieg całego zdarzenia, bo faktycznie tak było, jak mu policjanci opowiadali. Mówił, że przez to zdarzenie będzie miał problemy, bo policja wie, że na tym zdarzeniu był Esz i to on zabił Krótkiego, i jak on ma policji o tym nie opowiedzieć, jak policja wszystko wie. My wówczas z Zielakiem zaczęliśmy się z niego śmiać, mówiąc, że jeszcze brakuje tego, by się rozpruł na policji. Zakazaliśmy mu, aby opowiedział policji przebieg tego zdarzenia. Po tym zdarzeniu większość chciała pogonić Dzynka z Wisły, obwiniając go o śmierć Krótkiego, a także uznając go za ciotę, jak i mając przypuszczenie, że Dzynek się rozpruje na policji. Nie wiem, czy Dzynek opisał policji prawdziwy przebieg tego zdarzenia, czy też zmyślił sobie jakąś bajkę. Wiem, że P wymyślił sobie jakąś historię, że obrażenia, które poniósł, powstały na skutek jakiegoś wypadku na kładzie. W związku z tymi wyjaśnieniami P, prokuratura złożyła do sądu wniosek o jego tymczasowe aresztowanie. W tej sprawie P bronił mecenas K. Sąd w ogóle wyśmiał wniosek o areszt, stwierdzając, że z ofiary robi się sprawcę i nie przychylił się do wniosku prokuratury. Ten atak na kibiców Wisły był następstwem wcześniejszych działań M i P, którzy pogonili na osiedlu na lotnisku Esz. Po tym zdarzeniu kibice Cracovii zebrali się i postanowili wziąć odwet na naszych. Gdy zauważyli pod siłownią P, to wówczas przypuścili na nich atak. Podczas tego zdarzenia Esz na miejsce miał przyjechać samochodem marki Suzuki Swift koloru czarnego. Wydaje mi się, że była jakaś mowa, że policja dysponuje jakimiś nagraniami z monitoringu samochodów, które miały brać udział w tym zdarzeniu. Nie wiem, jakim samochodem przyjechał Dzynek pod siłownię Eden na osiedlu na lotnisku, gdzie doszło do opisanego wcześniej przeze mnie zdarzenia. Wiem jedynie, że ten samochód został zniszczony przez Cracovię. O tym, że to Esz zabił Krótkiego, powiedzieli mi Dzynek, P, a także Master. P i Dzynek byli naocznymi świadkami tego zdarzenia. Sami zresztą byli też celem ataków Cracovii, a P odniósł również obrażenia ciała. Master z kolei jest kibicem Cracovii i w czasie, gdy doszło do opisanego przeze mnie zdarzenia z Krótkim, to ja z Masterem robiłem już interesy narkotykowe, o czym już wyjaśniałem. Master podczas rozmowy telefonicznej powiedział mi, że on również brał udział w ataku na Krótkiego. Mówił, że Esz poniosło, że jest on popieprzony, że walił maczetą w łeb Krótkiego zamiast w inne części ciała, a przecież on waży dwieście kilo. Ja z tego, co się dowiedziałem, to z Cracovii na tym zdarzeniu było około trzydzieści osób łącznie.
O tym, że na tym zdarzeniu był Esz, wiem od P. Dzynka oraz samego Mastera, który też miał być na miejscu. Z kolei o tym, że na miejscu zdarzenia byli również bracia Mongoły, czyli Ugan i Ulan, wiem z relacji od P i Dzynka. Wracając jeszcze do Wisły i do D, to z tego co wiem D, a właściwie jego konkubina Anna P., ma firmę sprzątającą. Jej firma świadczy usługi sprzątania obiektów dla Wisły S A. Nie potrafię jednak powiedzieć, od kiedy jej firma świadczyła usługi dla Wisły. Nie wiem, kto podpisywał umowę z Wisły z konkubiną D. Nic nie wiem na temat działalności tej firmy. Z tego co wiem, to w ogóle nie było chętnych do świadczenia usług na sprzątanie Wisły, gdyż Wisła zalegała z zapłatami za te usługi. W Wiśle byli też zatrudniani kibice Wisły Kraków. Spośród kibiców, którzy pracowali w klubie, pamiętam Orzecha. On zajmował się kontrolą różnych sekcji w T S. Przed nim tymi czynnościami zajmował się małolat pseudonim Latino, a jeszcze wcześniej Żarówa. Głównym pomysłodawcą zatrudnienia kibiców w klubie był Zielak. Uważał on, że kibiców, którzy nie nadają się do handlu środkami odurzającymi, którzy nie mają jakiegoś swojego pomysłu na życie, należy zatrudniać w klubie. Wielu spośród zatrudnionych małolatów na Wiśle zajmowało się rozkładaniem reklam. Wśród nich była jednak największa rotacja, gdyż czasami się nawalili i zostali zwalniani, albo też sami rezygnowali z uwagi na niskie wynagrodzenia. Spośród osób zatrudnionych w Wiśle przypominam sobie jeszcze młodego Opala, Wąsa i małolatów, których nie pamiętam. Opal i Wąs zajmowali się jakimiś pracami konserwatorskimi na stadionie oraz na T S-ie. Część tych zatrudnionych była również zatrudniona na umowę zlecenia i te umowy obowiązywały krótki czas, na przykład jeden tydzień. Ci zatrudniani na Wiśle czasami o zatrudnienie ich na Wiśle zwracali się do mnie lub do Zielaka, a także do D. Czasami w sprawie zatrudnienia zwracali się również do Skopka. Zazwyczaj po naszej akceptacji ci ludzie byli później zatrudniani przez D. D w późniejszym czasie nie chciał już zatrudniać w klubie kibiców, gdyż w mediach zaczęły się pojawiać artykuły na temat tego, że klub zatrudnia kryminalistów i bandytów. Z tego co sobie przypominam, to zarzuty mediów o zatrudnianiu w klubie kryminalistów. Marzena tłumaczyła tym, że jest to pewna forma ich resocjalizacji. Z tego co sobie przypominam, to zatrudnianie w klubie kibiców, którzy, jak już wyjaśniłem, nie mieli własnych pomysłów na życie lub też nie nadawali się do handlu środkami odurzającymi, było pomysłem Zielaka. Ci ludzie faktycznie przestali się szwendać i zaczęli pracować. W zamian za pracę, którą otrzymali, mieli również obowiązek trenować na Wiśle sztuk walki i mieli się dobrze prowadzić. K nawet z tego się śmiał, mówiąc, że co to jest za wolność, skoro trzeba pracować, trenować, a także mają oni zakaz balowania. Chciałem teraz opowiedzieć o zdarzeniu pobicia ze skutkiem śmiertelnym Tomasza Człowieka. Tomasz Człowiek był jednym z głównych kiboli Cracovii. Z uwagi na fakt, iż Tomasz Człowiek był kibicem Cracovii, to my jako kibice Wisły w przeszłości przypuściliśmy na niego kilka ataków. Jeden z ataków na człowieka miał miejsce na jakimś festynie w Niepołomicach. Ja w tym czasie przebywałem w zakładzie karnym.
Było to jakieś siedemnaście lat temu. O tym zdarzeniu wiem z opowiadania. Powodem ataku na człowieka był fakt, iż miał on na głowie czapkę Arki Gdynia, która sympatyzuje z Cracovią. Nie wiem, kto jednak zaatakował wówczas człowieka. Z tego co wiem, to człowiek chyba dostał wówczas nożem. Kolejny atak na człowieka miał miejsce na Zamojskiego w Krakowie. Miał on miejsce w dwa tysiące ósmym roku lub dwa tysiące dziewiątym roku. Wówczas ja z Mułem i Zielakiem jeździliśmy samochodem marki Jeep Grand Cherokee w poszukiwaniu kibiców Cracovii. Wiedzieliśmy, że kibice Cracovii na obiektach Korony trenują sztuki walki, jak również chodzili tam na siłownię. Podczas jazdy samochodem zobaczyliśmy na Zamojskiego samochód Tomasza Człowieka. Było to Audi A cztery koloru srebrnego kombi. Zatrzymaliśmy się wówczas w pobliżu komisariatu na Zamojskiego, oczekując na to, aż ktoś z kibiców Cracovii zacznie opuszczać halę. W pewnym momencie zauważyliśmy, jak samochodem marki Audi A cztery ruszył człowiek. Ruszyliśmy za nim. Zauważyliśmy, że oprócz samochodu człowieka jadą jeszcze inne samochody z kibicami Cracovii. Wszystkie samochody z Cracovią się zatrzymały. Kibice Cracovii zaczęli wychodzić z samochodów, my również. Spośród kibiców Cracovii na tym zdarzeniu obecni byli Tomasz Człowiek, bracia Z, Wara, innych nie pamiętam. Myśleliśmy, że oni będą się z nami bić, lecz oni z powrotem wbiegli do samochodów i uciekli. Z tego co sobie przypominam, to my pojechaliśmy za nimi na Kurdwanów, lecz ich nie dogoniliśmy i nie doszło między nami do żadnego starcia. Od tego zdarzenia odczekaliśmy chwilę i ponownie pojechaliśmy w okolice hali Korony. Ponownie chcieliśmy dorwać kogoś z Cracovii. W to miejsce udałem się razem z Zielakiem i Mułem. Pojechaliśmy tym samochodem co poprzednio. Jeżdżąc w tym rejonie co poprzednio, zauważyliśmy przejeżdżającego obok nas człowieka. On przejeżdżał swoim samochodem marki Audi A cztery koloru srebrnego. My wówczas uderzyliśmy naszym samochodem w jego samochód. My uderzyliśmy w tył jego samochodu. Po tym uderzeniu on się zatrzymał. Z tego co zaobserwowaliśmy, to w jego samochodzie oprócz człowieka były jeszcze dwie inne osoby. Gdy się zatrzymaliśmy, zauważyliśmy, że dwoma lub trzema samochodami przybyły posiłki dla człowieka. Oni nas ominęli i stanęli za samochodem człowieka. Oni wysiedli z samochodów i my również, lecz oni po chwili wsiedli i odjechali stamtąd. Podobnie jak poprzednio, uciekli nam na Kurdwanów. Nie udało nam się ich złapać. Podobnych akcji na człowieka było o wiele więcej. Ja jednak nie brałem w nich udziału, gdyż rozgrywały się one na Kurdwanowie. Te akcje na człowieka spowodowane były tym, iż w przeszłości brał on udział w wielu akcjach skierowanych wobec kibiców Wisły. Człowiek spośród kibiców Wisły upatrzył sobie szczególnie Zibiego i Shreka, których non-stop dojeżdżał. Zibi ze Shrekiem zresztą mieszkali w bloku, naprzeciwko bloku, w którym mieszkał człowiek. Człowiek organizował wiele akcji na Zibiego i Shreka. Podczas tych akcji wielokrotnie był niszczony samochód Zibiego, Mazda sześć.
Było to tak często, że ubezpieczyciel nie chciał go już ubezpieczać, gdyż często po tych zdarzeniach samochód posiadał liczne uszkodzenia i ubezpieczyciel musiał wypłacać za nie odszkodowanie. Ponadto człowiek brał udział w pobiciu ryby. Z uwagi na to, iż Zibi nie miał życia na dzielnicy, człowiek był jednym z naszych głównych celów do ataku. Chcieliśmy wziąć na nim odwet za Zibiego, Shreka i ostatnie pobicie ryby. My z uwagi na powyższe przeprowadzaliśmy rozpracowanie człowieka, aby móc w przyszłości go dojechać. Ja osobiście wraz z Zibim obserwowałem drogę, którą miał przejeżdżać człowiek. Zauważyłem, że w okresie jednogodzinnego mojego pobytu przy tej drodze człowiek przejeżdżał dwukrotnie. Ktoś natomiast z miejscowych prowadził obserwację jego bloku. Obserwował, kiedy człowiek wchodzi, wychodzi. Zbieraliśmy informacje na temat tego, gdzie człowiek trenuje, gdzie ma dziewczynę. Chcieliśmy przypuścić na niego atak i doprowadzić do tego, aby człowiek wyprowadził się z Kurdwanowa. W tym celu wielokrotnie zasadzaliśmy się na człowieka na Kurdwanowie. Nasz plan zakładał, że gdy człowiek ruszy spod swojego bloku, od razu mieliśmy uderzyć jednym z samochodów w jego samochód. To uderzenie miało spowodować zatrzymanie samochodu człowieka i wtedy mieliśmy przypuścić na niego atak. Mieliśmy pociąć go ostrymi narzędziami. Nikt nigdy nie planował zabicia człowieka. Podczas takich akcji nigdy nie mieliśmy zamiaru nikogo zabić. Podczas takich akcji, w których używa się maczet, planuje się wyrządzenie uszkodzeń ciała u wroga, na przykład pocięcie rąk, nóg, gdyż te obrażenia mogą spowodować większe szkody u ofiary. Mam tu na myśli chociażby brak możliwości uczestniczenia w treningach lub też jakichś akcjach z uwagi na poniesione podczas ataku obrażenia. Przed planowanym atakiem na człowieka za każdym razem spotykaliśmy się na X-ie. Te X-y były na Olszy, na Prądniku i w okolicach Bronowianki. W zależności od liczby kibiców dzieliliśmy się na składy i za każdym razem dobieraliśmy odpowiednie pojazdy. Zazwyczaj z uwagi na fakt, iż podczas tych spotkań na X-ach nie zawsze uczestniczyli ci sami co poprzednio. Osoby się zmieniały. My co najmniej kilkunastokrotnie próbowaliśmy dojechać człowieka. Zasadzki na człowieka były organizowane w różnych miejscach, a w ostatnim czasie, przed jego śmiercią pod jego miejscem zamieszkania lub w okolicach sal treningowych na Podgórzu lub Salwatorze. Po wielu nieudanych próbach dorwania człowieka, udało nam się przygotować na niego zasadzkę. Wówczas zadane człowiekowi rany spowodowały jego śmierć. Zdarzenie to miało miejsce w styczniu dwa tysiące jedenastego roku na Kurdwanowie w Krakowie. Ja nie brałem udziału w tym zdarzeniu. Nie spotkałem się również z osobami przed tą akcją na X-ie. Ja w tym dniu przebywałem w Zakopanem z rodziną. Z relacji przekazanej mi przez różne osoby, które brały udział w pobiciu ze skutkiem śmiertelnym człowieka, dowiedziałem się, że w zdarzeniu tym brali udział Zibi, Ryba, Teddy, Maniek, Gęsty Krystek, Amok, Cinek, Piszczu, Baxter, Silny, Archie, L, Pasta, Bliźniak. Cała akcja miała wyglądać w następujący sposób.
Osoby, które wymieniłem powyżej, oczekiwały na człowieka w samochodach w okolicach bloku, w którym on miał mieszkać. Gdy zauważyli, że człowiek jedzie swym samochodem marki Audi A cztery koloru srebrnego, ktoś uderzył w jego samochód. Nie znam szczegółów dotyczących przebiegu tego zdarzenia. Jednak z tego, co mi wiadomo z opowieści, to uderzenie spowodowało, że człowiek wysiadł ze swego samochodu i zaczął uciekać. Uciekając krzyczał: ludzie pomocy. W pościgu za nim ruszyli pozostali wiślacy. Człowiek wbiegł do śmieciarki, lecz nie zdążył się zamknąć i ci, co go dogonili, zadawali mu uderzenia niebezpiecznymi przedmiotami. W wyniku zadanych mu uderzeń człowiek poniósł śmierć. Z tego, co jest mi wiadomym, to przyczyną jego śmierci były uderzenia zadane człowiekowi nożem w brzuch. Nie wiem, kto zadawał uderzenia niebezpiecznymi narzędziami. W każdym bądź razie potem były wzajemne pretensje o to, że ktoś nie wytrzymał ciśnienia i zadawał uderzenia w brzuch, które przyczyniły się do śmierci człowieka. To zdarzenie doprowadziło do tego, że wielu z naszych zostało potem zatrzymanych do tej sprawy przez policję. Wielu z nich nadal odsiaduje jeszcze wyroki do tej sprawy. Wiem, że po tym zdarzeniu wielu z naszych się również poukrywało i wyjechało z Polski, bo bali się zatrzymań. Wiem, że Silny uciekł do Szwecji do Sztokholmu, Baxter uciekł do Hamburga, a Piszczu do Londynu. Nie pamiętam, po jakim upływie czasu wrócili do Polski. Stało się to dopiero po tym, jak już dysponowaliśmy przesłuchaniami osób, które w tym postępowaniu poszły na współpracę. Osobami, które poszły na współpracę z policją, byli Pasta, Gęsty i chłopak z Ruczaj, którego nazwiska nie pamiętam. Jeden z nich podawał, że podczas tego zdarzenia na miejscu był Silnoręki. My wiedzieliśmy, że faktycznie chodzi o Silnego, lecz policja się chyba nie domyśliła, że to o nim mowa i go nie zatrzymała. On z uwagi na fakt, że jego ksywa pojawiła się w wyjaśnieniach, przez długi czas bał się wrócić do Polski. Wydaje mi się, że osoba, która go podawała, to Silnego kojarzyła jako Silnorękiego. My od razu wiedzieliśmy, że chodzi o Silnego, tylko osoba, która wyjaśniała na jego temat, musiała przekręcić jego ksywę z Silnego na Silnoręki i być może tylko dlatego nie został zatrzymany przez policję. Baxter również bał się zatrzymania i w tym celu uciekł do Hamburga. Ja gdy rozmawiałem z Baxterem, usłyszałem od niego, że on brał udział w akcji na człowieka. Mówił mi, że ma tego dość. Mówił, że umawiają się na to, że jadą kogoś rozwalić, a tak faktycznie to po tym zdarzeniu chłop poszedł w piach. Mówił, że musi się martwić tym, aby ktoś się nie rozpruł i go nie podał w wyjaśnieniach. Nie wiem, czy Baxter był podany przez którąś z osób, które brały udział w akcji na człowieka. Wydaje mi się, że nie, bo gdyby ktoś o nim powiedział, to zostałby zatrzymany. Z tego, co jest mi wiadomym, to na akcji z człowiekiem był również P, lecz podczas tego zdarzenia miał zasnąć w jednym z samochodów i nie wiedział nawet o tym, że już jest po akcji. Gdy potem rozmawiałem z P, to mówił, że go wkręcają, że był, a faktycznie to go tam nie było, że był wtedy pijany.
Po całym zdarzeniu krążyła opowieść, że po całej akcji kazano wyjść z samochodu P i Murzynowi, którzy spali. Kazano im się zawijać i uciekać, mówiąc, że samochody są spalone. P w obawie, że zostanie zatrzymany, uciekł z Polski. Do tej pory nie przyznaje się, że był na człowieku. Zresztą sam Zielak wypominał mu, że po akcji na Kornasia, o czym będę jeszcze wyjaśniał, albo śpi pijany w samochodzie jak na człowieku, albo nie wyjdzie z samochodu na Kornasia, a w Szwecji nie wziął udziału w bójce, bo uznał, że jest bez sensu. Wracając do akcji na człowieka, choć ja nie brałem w niej bezpośredniego udziału, to po upływie około tygodnia od tego zdarzenia, z B oraz z Hubertem B i prawdopodobnie z P, zabrałem spod cmentarza znajdującego się pomiędzy Niepołomic a Wieliczką samochód, który po całej akcji w tym miejscu porzucił Silny. O zabranie tego samochodu spod cmentarza prosił mnie Silny. Była to jakaś osobówka marki, której w tej chwili nie pamiętam. Nie pamiętam, kto z nas odjechał tym samochodem spod cmentarza. Na pewno nie byłem to ja. Ja przebywałem w samochodzie, które pilotowało ten zabierany przez nas samochód. Wydaje mi się, że samochód ten należał do B. I to B pilotował ten samochód. Z tego, co jest mi wiadomym, ten samochód został pocięty. Z kolei inne samochody, które brały udział w akcji na człowieka, zostały zatopione w Wiśle. W Wiśle został zatopiony samochód, w którym przebywał Baxter, S i Bliźniak. Wiem, że Baxter się wkurzał, że kazał S i Bliźniakowi utopić to auto, lecz oni nie chcieli się zgodzić. I w końcu Baxter sam z kimś pojechał i zatopił ten samochód w Wiśle. Nie wiem, jakiej marki samochód zatopił Baxter. Wiem też, że po całej akcji na człowieka w Wiśle zostały zatopione Grand Cherokee i jeszcze jakieś dwie osobówki. To miejsce, w którym zatopiono te samochody, znajduje się przy moście Wandy. Ja potrafiłbym wskazać w przybliżeniu to miejsce, gdyż to miejsce było mi chyba wskazywane przez Baxtera. Poza tym, w tym miejscu mogą znajdować się też inne samochody, które topiliśmy po różnych akcjach. To miejsce znajdowało się w pobliżu jednego z naszych X-ów. Po całej akcji na człowieka, między innymi Baxter, Teddy, Amok, Silny, zaczęli się ukrywać w jednopokojowym mieszkaniu na Reduta w Krakowie. Oni w tym mieszkaniu ukrywali się przez tydzień lub dwa. Czasami ja z P odwiedzałem ich na tym mieszkaniu i dostarczałem im żywność. To mieszkanie było wynajęte na dane dziewczyny Tomka P. albo też na pracownicę agencji towarzyskiej Tomka. Potem Teddy przeniósł się na inne mieszkanie, ale w tym samym bloku. Pozostali pouciekali za granicę. Wydaje mi się, że potrafiłbym wskazać to mieszkanie. Nie chcę, aby w kolejnych przesłuchaniach uczestniczył mój mecenas z wyboru. To wszystko, co mam do wyjaśnienia w dniu dzisiejszym.